Początek roku w sporcie przynosi często sporo niespodzianek. Trenerzy wyjątkowo muszą położyć nacisk na odpowiednią koncentrację swoich zawodników po okresie świąteczno-noworocznym różnie z tym bywa. Dobrze swoich podopiecznych zmobilizował między innymi Krzysztof Janczak. Jego zespół w pierwszym meczu w dwa tysiące trzynastym roku pokonał w Rybniku Wolej trzy do zera. Wszystkie sety zakończyły się takim samym rezultatem dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech dla przyjezdnych. To był kolejny bardzo udany występ klubu siatkarskiego z Milicza. Trzy punkty do swojego dorobku dopisali również wrocławianie z Gwardii. Po zmianie trenera zespół gra nadspodziewanie dobrze. Gwardziści w derby regionu pokonali tym razem przy Krupniczej Wiktorię Wałbrzych trzy do jednego. Punkty do swojego dorobku dopisała też Bielawianka, która zdobyła Częstochowę, zwyciężając pod Jasną Górą trzy do dwóch. Milicz wciąż jest wiceliderem drugoligowych rozgrywek, ma stratę siedmiu punktów do T K S-u Tychy. Wiktoria Wałbrzych jest czwarta, Gwardia Wrocław awansowała na siódmą pozycję, a Bielawianka awansowała na dziesiąte miejsce.